Dzisiaj miasto oferuje wrażeń moc, w zimę słabo grzeją, każdy się owinął w koc. Szczęście i dostatek miasto wszystkim może dać, pod warunkiem, że wasz boss nie będzie codziennie chlać. Ja potrzeby wasze wszystkie znam, Sznurki władzy mogę trzymać sam. Starczy, że ściągnę je i już tłum posłuszny jest.
Twoja wola jest rozkazem, uczynimy to, co chcesz.
Sznurki w tył, sznurki w przód, marionetki wprawiam w ruch. I znów one tańczą, jak im gra.
Zmiana władzy, opozycja grozi nam, ktoś wychylił się ciut.
Niepotrzebny nam ten fiut.
Trzeba szybko działać, zanim obieca nam raj.
Niech ośmieszy go lud, trzeba mu powiedzieć baj. Dobry strateg wie, gdy plan się rwie. Wtedy trzeba nieco poluzować sznurki. Idźcie w tłum, wesprzeć bunt i do urny wrzućcie głos. Niech poznają smak wolności, zanim sznurki napnę znów.
Pośród nas chętna już nowa kandydatka jest.
Jej bunt to niepotrzebny gest. Polityczny talent to do wszystkich zamków klucz. Władzę w ręku ma ten, kto przewidzi każdy ruch. Stawiam kroczek w lewo, liberałów zyskam głos, skoczę w prawo i już narodowcy do mnie lgną. Jakie u was wyborczych wiele mam. Starczy, by krytykom moim zamknąć mordę. Stłumię głos, dławię chęć, opozycji zetnę wikt, kurek z kasą im przykręcę.
Nie wychyli się już nikt.
Szczęście wam może dać ten, kto spółki miejskie ma i wie, jak stołki rozdać wam.
Przywódca miasta umiał łączyć wiele cech, jednocześnie błyskotliwy i seksowny. On ma zawsze plan i umie w życie wdrożyć go. Jego mocną stroną jest sztuka
kopulacji. Tyłki w tył, tyłki w przód, pożądanie poszło w ruch. I o dziwo nawet biskup podryguje pośród sług. Władzę mam, kasę mam, łatwym seksem cieszę się. 5 lat w kieszeni trzymam was.
Bawmy się, tańczmy tak, jakby skończyć miał się świat. Dzisiaj się stracimy, jeśli taką wolę ma. Polityka to jest wir, gdzie wartości gubią się.
Pegasus już dawno nagrał cię.
On ma moc, siłę ma, on nam stworzy lepszy świat. On jest ślepo sprawiedliwy.
Zobaczycie świat za krat.
On ma dźwięk, dowód ma, on z prezesem sztamę ma.
Bo on potrzeby wasze zna. I dziś nie starczy, że da znak, by świat tak tańczył, jak on gra.
On gra!
Gorące brawa, kabaret Niekiepscy. Gorące brawa. No.